Cześć, z tej strony Mariusz i Julek i nie wiemy, kto z nas bardziej lubi klocki.
Wiemy, kto ma nadzieję.
I jedziemy właśnie na festiwal.
I nie, to jeszcze ciepłe, też ciepłe klocki. I naleśniki będą do tego.
Cześć, ciepłe klocki i naleśniki. I jedziemy właśnie na Mazowiecki Festiwal Klocków do Radomia. Jesteśmy na naszym ulubionym dworcu, czyli Warszawa Stadion. Najładniejszy dworzec chyba w Warszawie, taki biało-czerwony, fajny, ładny dworzec.
Warszawa. Biało-czerwone.
Jedziemy i zobaczymy, co tam będzie. Właśnie jedzie nasz pociąg!
Bardzo.
Julek, ty chyba lubisz pociągi, co?
Tak, bardzo.
Jesteś fanem pociągów?
Tak.
No wiadomo.
Najbardziej lubię pociągi od wszystkich ludzi.
Jak wrócimy do domu, to zrobimy pociągi z klocków.
Tak.
Dobra.
Nie koleje mazowieckie.
I jesteśmy na miejscu, Julek, w Radomiu, nareszcie. 2 godziny jazdy i za chwilę będziemy na miejscu, na festiwalu klocków.
Czekam, jak zrobią, to będzie kompletnie.
Było spotkanie z ciocią klocków, z Klocki z Zapałem i z Łukaszem, finalistą Lego Masters. Później poszliśmy sobie w miejsce, gdzie składano klocki, gdzie dzieci mogły zbudować swoje klocki, jakieś budowle z klocków, które później były nagradzane.
A później na scenie były one wkładane.
Można było sobie zrobić też zdjęcia i autografy z całą trójką, która była wcześniej na scenie. Można było sobie zdjęcie zrobić albo na ściance, albo później przy stole, gdzie podpisywali rzeczy. To było bardzo fajne. No i później te makiety. Makiety chyba to jest w ogóle miejsce, gdzie spędziliśmy po prostu najwięcej godzin. Julkowi się, tobie chyba się
Najwięcej czasu przy metrze.
Tak, przy metrze, ale pociągi. Ja widziałem, że ty po prostu chyba cały czas biegałeś przy tych pociągach, a później przy tramwajach, tak?
Tak, biegałem.
Przy tej makiecie z tramwajem. W ogóle to, co było...
Ja biegałem, żeby zobaczyć ten tramwaj, żeby mi nie ucieknął.
No właśnie, bo ten tramwaj był, ten tramwaj przejeżdżał pod tunelami i tam były bardzo fajne tunele, dokładnie, bardzo te fajne tunele i mnóstwo, mnóstwo easter eggów.
Pod tunelem.
No te easter eggi po prostu, easter eggi to są takie poukrywane ciekawostki.
Co są easter eggi?
Na przykład na jednym z dachów były wojownicze żółwie ninja. Nie? Grały sobie chyba w badmintona, czy tam, nie wiem, czy tam piły piwko, coś tam robiły, nie? Chodzi o makiety, najwięcej czasu spędziliśmy przy takiej makiecie postapokaliptycznej, gdzie było rozwalona stacja metra, były rozwalone budynki, z asfaltu wyrastały rośliny. No po prostu niesamowite to jest.
Bo był walec.
Już prawie kończymy naszą wizytę na Mazowieckim Festiwalu Klocków. Co Ci się najbardziej podobało? Co tu w ogóle fajnego widziałeś?
Wszystko.
Wszystko? A nie wiem, który mocek najbardziej Ci się podobał?
Najfajniejszy mocek to było te metro.
To metro właśnie, pokażemy wam takie fajne metro, postapokaliptyczny świat. W ogóle tu widzieliśmy bardzo fajne rzeczy, bardzo fajne makiety. Klocki też sobie składaliśmy, tak?
Tak, były pociągi?
Były pociągi właśnie, makiety z pociągami. Mieliśmy bardzo wiele fajnych rzeczy. I było też Mario. Tak?
Mario.
Dokładnie, widzieliśmy się
Mario Bros.
z fajnymi Lego tuberami, widzieliśmy Ciocię od Klocków, widzieliśmy klocki z zapałem, Bricks by Raf i było bardzo, bardzo fajnie.
Ale gdzie to są te
Już wracamy z festiwalu klocków z Radomia. Jedziemy w takim fajnym pociągu piętrowym. Wszystko jest niżej i oczywiście na koniec kupiliśmy sobie co? Lego gazetkę.